22 dzień listopada 2025 roku. Patrzę tak, żeby się upewnić. Tak, sobota. Czyli dzień po tym, jak Sejm uchwalił ustawę wdrażającą w Polsce unijny akt o usługach cyfrowych. To bardzo ważny materiał, zostańcie z nami. Co się dzieje? Internet wybucha hasłem stop cenzurze internetu. Serio? Cenzura? Czy może raczej koniec świętej wojny tchórzy z klawiaturą i polityków, którzy przez lata żyli z kontrolowanego chaosu w sieci? No bo wyobraź sobie, że ktoś codziennie pod twoim blokiem rozwiesza anonimy. Oskarża, pomawia, wrzuca różne materiały, fałszuje cytaty, podszywa się pod ciebie. Idziesz na policję, słyszysz, no wie pan, trudny internet, anonimowość, RODO, procedury. I teraz pierwszy raz od lat de facto państwo mówi dość. To, co jest przestępstwem w realnym świecie, ma wreszcie konsekwencje także w sieci. Na tym dokładnie polega wdrożenie DSA, mówiąc po polsku. A co robi część obecnej opozycji, część prawicowych mediów i zaprzyjaźnionych różnych środowisk? Wyciąga z szafy stary transparent z napisem ACTA, dokleja cyfrę 3, czy tam ją dopisuje flamastrem, dorzuca hasło stop cenzurze internetu i udaje, że broni bohaterów wolności słowa. W praktyce broni przede wszystkim bezkarności swojej, zaprzyjaźnionych platform, polityków, którzy oczywiście żerują na czym? Na dezinformacji. O co tak naprawdę chodzi w tej ustawie? No to po kolei. Oto fakt pierwszy. 21 listopada Sejm przyjął nowelizację ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną. To jest taka techniczna nazwa dla bardzo prostego celu. Wdrożyć w Polsce unijny akt o usługach cyfrowych. A mówiąc po ludzku, użytkownik ma mieć większą ochronę. Oszustwa, nękanie, groźby, treści przestępcze mają być realnie ścigane. A duże platformy mają przestać udawać, że tylko udostępniają przestrzeń. I teraz zderzmy to z narracją obecnej opozycji. Rząd mówi, wzmocnimy twoje prawa wobec platform. Opozycja krzyczy, knebel, cenzura, Tusk zamyka usta, oczywiście patriotom. To jest w sumie klasyczny zabieg. Odwrócić znaczenie. Bo jeśli ktoś przez lata budował swoją pozycję na hejcie, insynuacjach, farmach trolli, anonimowych kanałach na YouTubie, TikToku, Xie czy gdzieś tam, to oczywiście, że dla niego każda próba uporządkowania zasad będzie zamachem na wolność słowa. Fakt drugi. Ta ustawa nie dotyczy tego, że urzędnik będzie mógł sobie zablokować jakiś tam, nie wiem, niewygodny mem.
o tym lub innym ministrze. Mówimy o katalogu konkretnych przestępstw: groźby karalne, nawoływanie do przemocy, treści pedofilskie, handel ludźmi, wyłudzanie danych, oszustwa finansowe, w tym te, które dziś kwitną w social mediach. Jeśli ktoś nazywa to cenzurą, to albo nie przeczytał ani jednego przepisu, albo po prostu cynicznie kłamie. I teraz spójrzmy, kto jest po której stronie. Po jednej stronie rząd, który z całym, podkreślam zawsze, bagażem swoich słabości próbuje realnie wprowadzić europejski standard ochrony użytkowników. Ministerstwo Cyfryzacji, które wynegocjowało mechanizmy odwołań dla zwykłego użytkownika. Instytucje, które po raz pierwszy dostają narzędzia do realnej walki z przestępczością w sieci. Po drugiej stronie natomiast politycy dawnej władzy, którzy przez 8 lat potrafili zmieniać kodeksy pod swoje interesy, ale nie byli w stanie zbudować przejrzystego systemu odpowiedzialności platform. Są też środowiska, które mówią stop cenzurze internetu, ale jakoś nigdy nie krzyczały stop bezkarności hejtu, kiedy nagonki medialne niszczyły ludziom życie. Są media i politycy, którzy nagle odkryli w sobie wielkich obrońców wolności słowa, choć wcześniej sami chętnie pozywali dziennikarzy, krytyków i zwykłych obywateli za każdy ostrzejszy komentarz. To nie jest spór o wolność słowa, to jest spór o to, czy internet ma być dalej wolną Amerykanką dla politycznej patologii, czy może przestrzenią, w której obowiązują minimalne standardy odpowiedzialności. Zadaj sobie jedno proste pytanie. Dlaczego ci sami ludzie, którzy przez lata mieli problem z podstawową transparentnością swoich działań, dziś krzyczą najgłośniej o transparentności państwa wobec internetu? Bo ten system uderza dokładnie w ich sposób działania. W anonimowe konta, które potrafią w jedną noc zniszczyć człowieka, w pseudomedia żyjące z teorii spiskowych i fejków, w patriotycznych influencerów politycznych, którzy budują zasięgi na insynuacjach i nieprawdopodobnej agresji. DSA nie zakazuje ostrych opinii, nie zakazuje ostrej krytyki władzy, ale zmusza platformy do tego, żeby nie promowały treści, oczywiście nielegalnych. Miały procedury reagowania na zgłoszenia. Jasno informowały użytkownika, dlaczego coś zostało usunięte i jak się może odwołać. Czyli paradoksalnie wzmacnia to pozycję zwykłego człowieka wobec wielkiej platformy.
I to właśnie ten element rząd Tuska i obecna większość sejmowa wprowadzają dziś w życie. A opozycja? Próbuje wmówić ludziom, że to jest zamach na nich. W tej opowieści Tusk ma być dyktatorem od cenzury internetu, a ludzie, którzy przez lata przymykali oko na regularne kampanie nienawiści, stają się nagle ofiarami systemu. To jest dokładnie ten poziom odwracania ról, do którego przyzwyczaiła nas polska prawica. Agresor gra ofiarę, a każda próba uporządkowania reguł to jest jakiś rodzaj totalitaryzmu. To jeszcze szerszy kontekst. Żyjemy w państwie przyfrontowym. Nie wolno o tym zapominać. Dezinformacja, rosyjskie operacje wpływu, wojna kognitywna to nie są już hasła z raportów tego lub innego think tanku. To jest codzienność. W komentarzach, w filmikach, w wiralowych łańcuszkach. Tusk i jego rząd z całymi swoimi ograniczeniami robią coś, czego poprzednicy nie byli w stanie lub może nie chcieli zrobić. Zaczynają porządkować przestrzeń, w której ta wojna właśnie się toczy i to w sposób regularny. Czy DSA rozwiązuje wszystkie problemy? Oczywiście, że nie. Nie zatrzyma z dnia na dzień farm trolli, nie wyłączy algorytmów, które premiują oczywiście skrajne treści, nie zlikwiduje przemocy słownej w sieci, ale robi trzy rzeczy, które są fundamentalnie ważne moim zdaniem. Przenosi odpowiedzialność za część patologii z anonimowego nikogo na konkretne podmioty, czyli na platformy. Daje obywatelowi narzędzie odwołania się, kiedy platforma przesadzi z blokowaniem. Zmusza też wielkich graczy do większej przejrzystości. I właśnie to tak boli dzisiejszą opozycję. No bo im bardziej przejrzyste zasady w sieci, tym trudniej budować politykę na ciągłej manipulacji, na pompowaniu emocji przez anonimowe konta, na zamazywaniu granicy, bardzo istotnej granicy między informacją, propagandą i zwykłym kłamstwem. Na koniec postawmy sprawę jasno. Nie toczy się dziś w Polsce wojna o wolność słowa. Toczy się wojna o wolność do bezkarnego napieprzania ludzi w internecie. O wolność do organizowania kampanii nienawiści bez odpowiedzialności. O wolność platform do zarabiania na najbardziej toksycznych treściach bez żadnych konsekwencji. I tak, ten spór jest brutalny, bo po raz pierwszy od dawna państwo, rząd Tuska, Ministerstwo Cyfryzacji wchodzą w interes bardzo wpływowych środowisk, wielkich platform i polityków uzależnionych od cyfrowego chaosu. Jeśli więc słyszysz dziś stop cenzurze internetu, Warto dopytać, czy mówimy o cenzurze mema, który obśmiewa władzę, czy o tym, że wreszcie ktoś chce zatrzymać falę hejtu, gróźb, treści przestępczych, które przez lata były traktowane jak niejako koszt uboczny wolności? Moim zdaniem stawka jest prosta. Albo internet w Polsce krok po kroku będzie się upodabniał do świata offline w gruncie rzeczy, z realną odpowiedzialnością za realną krzywdę, albo dalej będziemy udawać, że wszystko wolno. Byle służyło to interesom tych, którzy najgłośniej krzyczą o kneblu i dyktaturze. I dlatego w tym właśnie sporze, przy wszystkich zastrzeżeniach do tego rządu, bliżej mi do niego, bliżej mi do rządu, który próbuje uporządkować zasady gry, niż do opozycji, która broni starego układu. Wolność dla silnych, bezradność dla zwykłych ludzi. To był stan faktyczny. Dziękuję Ci pięknie za uwagę. Jeśli ten film Ci się spodobał, polub go, udostępnij znajomym, zasubskrybuj nasz kanał i pamiętaj, że nadajemy też na żywo od poniedziałku do piątku o 21:00. Najbliższy program w poniedziałek. Jutro też zapraszam Cię na kolejny stan faktyczny. A jeśli podoba Ci się to, co robimy, to możesz oczywiście wspomagać nas w sposób drobny, ale stały, bo nadajemy wyłącznie dzięki takim osobom jak Ty. Z serca i serdecznie za to dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym stanie faktycznym na naszym kanale.